Cześć, jak się masz? Hello, I'm Ashley House, and if you love cycling, make sure you watch TurDeTur.
Witam Was serdecznie po osiemdziesiątej edycji Vuelta Espana. Potrzebowałem trochę czasu, słuchajcie, potrzebowałem chwili czasu, potrzebowałem przyjechać w tak piękne miejsce jak Polana Szymkówka, miejsce, w którym się absolutnie zakochałem, żeby chwilę przewietrzyć głowę, chwilę popatrzeć na te góry i zastanowić się nad tym, co się wydarzyło przez ostatnie trzy tygodnie. Bo wydarzyło się dużo. Wydarzyło się dużo, to był trudny czas dla kolarzy, dla organizatorów, dla dziennikarzy, dla komentatorów, dla kibiców i dla świata. Bo to był bardzo trudny czas dla świata. Jest, on się nie skończył. I to wszystko się niestety złożyło na obrazek, który, który widzieliśmy, na protesty, które eskalowały, które stawały się no, coraz bardziej brutalne, które po prostu w końcu storpedowały rozegranie ostatniego etapu w Madrycie. I nie ma tutaj, słuchajcie, prostych odpowiedzi. Naprawdę nie ma prostych odpowiedzi na to, co można zrobić w takiej sytuacji. Bo nie jest tutaj sposobem wykluczanie grup, które mają prawo w tym wyścigu startować. Zresztą to może zrobić tylko Międzynarodowa Unia Kolarska i między innymi o tym mówił Michał Kwiatkowski po wyścigu, że Międzynarodowa Unia Kolarska jest władna podjąć jakieś decyzje, a żadnych decyzji nie podjęła. Jedyna, jedyne takie oświadczenie, które się ukazało po wyścigu, jest takie, że U C I pilnuje oddziału polityki od sportu. No to widzimy, jak to zostało upilnowane. E, organizatorzy mieli związane ręce, bo oni sami nie mogą takich decyzji podejmować o wykluczaniu, nie, nie, nie wykluczaniu. Jeszcze na dodatek Hiszpania, o czym też Wam mówiłem, jest krajem, który w zeszłym roku uznał Palestynę jako państwo, więc tutaj też no, nie można było, no, strasznie trudno było tutaj znaleźć rozwiązanie, a z drugiej strony oczywiście my chcieliśmy sportowego widowiska, chcieliśmy trzech tygodni rywalizacji, dostaliśmy trzy tygodnie rywalizacji. Nie będę Wam wmawiał, że to była najciekawsza Vuelta czy najciekawszy tegoroczny y, wielki tour, bo nie, bo zdecydowanie nie, ale też no, troszkę zdecydowali o tym jego bohaterowie. Bo tak jak się za-, zachwycamy kolarzami, którzy jeżdżą niekonwencjonalnie, takimi kolarzami właśnie jak, jak Tadej Pogačar, chociażby z jednej strony mówimy, że dominuje, ale z drugiej jego stać na niekonwencjonalne rozwiązania. O tyle dwaj bohaterowie tego wyścigu, no to są, to nie są tego typu kolarze. Ani Jonas Vingegaard, ani João Almeida. Bo João Almeida, wiadomo, on jedzie swoje, jedzie tego diesla i w przepięknym stylu wygrał etap na Angliru. To było naprawdę, to była, to była kolarska uczta na tym wyścigu. Z kolei Jonas pokazał na etapie na Bola del Mundo, że także może zaatakować, że kiedy jest troszkę podrażniony, bo widzieliśmy, drugi tydzień mu nie wyszedł. To było tak, że przed wyścigiem wydawało się, że ta hierarchia jest jasna. Jest Tadej Pogačar, a jeśli jego nie ma, no to jest Jonas Vingegaard i potem cała reszta. Okazało się w drugim tygodniu, że João Almeida zaczął go naciskać.
Mówił Jonas Vingegaard o tym, że nie czuł się dobrze, że był chory, że to miało wpływ na jego jazdę, no i to było widać. To było widać. On jechał przyklejony do koła Portugalczyka, ale nie był w stanie go zaatakować. Natomiast no, nawet Alberto Contador mówił, że na Angliru już się wydawało w pewnym momencie, że nawet Almeida zerwie tego Vingegaard, no ale nie zerwał. Nie zerwał, Duńczyk był mocny, Duńczyk pokazał klasę, przegrał jeszcze czasówkę z Almeidą o dziesięć sekund, no ale kolejna sprawa. Gdyby ta czasówka była dłuższa, tak jak mówił później Almeida, być może on by nadrobił dwadzieścia pięć, może nawet pół minuty. I wtedy on by się na tyle zbliżył do Jonasa, że myślę, że ta walka w końcówce by też wyglądała jeszcze inaczej. No ale ten etap został skrócony, widzieliśmy, było dwanaście kilometrów zamiast dwudziestu siedmiu, ze względów bezpieczeństwa oczywiście, no i, i stało się jak się stało. A więc Jonas Vingegaard potwierdził, że jest numerem dwa po Tadeju Pogaczarze, jeśli chodzi o wielkie tury. Nie ma co do tego żadnych wątpliwości. João Almeida jest bardzo dobry. Świetnie spisuje się w górach. Potrafi rzeczywiście podyktować niesamowicie mocne tempo. Potrafi pojechać świetną czasówkę, no ale nie jest w stanie wygrać takiego wyścigu z Duńczykiem. Wrażenie olbrzymie zrobił na mnie Tom Pidcock. Słuchajcie, to jak Pidcock poprawił jazdę w górach i to na tych długich podjazdach, no tu nie ma za mną takich długich, chociaż też są piękne, to jest, to jest imponujące. A do tego wszystkiego jeszcze pojechał bardzo dobrą czasówkę, jak powiedział, czasówkę życia, chociaż akurat na tym elemencie się nie skupiał. Pracował właśnie nad podjazdami, natomiast nad czasówką tak dużo nie pracował. No to jeśli on bez tej pracy właśnie skierowanej na jazdę indywidualną na czas potrafi tak pojechać, no to chapeau bas. Naprawdę świetny wyścig Toma Pidcocka, który po raz pierwszy w karierze stanął na podium Wielkiego Touru. On do tej pory kończył Wielkie Tury w drugiej dziesiątce. I tu nagle taki postęp, no bo Almeida już na podium Wielkiego Touru stał, był trzeci w Giro, teraz jest drugi, czyli jeszcze lepiej. No ale myślę, że dopóki jest Pogačar, dopóki jest Vingegaard, no to Almeidzie będzie ciężko wygrać Wielki, Wielki Tour, podobnie jak Tomowi Pidcockowi i wszystkim innym. Jay Hindley, zwycięzca Giro, przecież naciskał tego Pidcocka do Bola del Mundo, jeszcze tam zaatakował, tam zaatakował, za co zapłacił najpierw Pellizzari, jadący świetny wyścig, młody Włoch, później także doświadczony już bardziej Felix Gall, no ale nie był w stanie urwać Pidcocka Hindley, bo chociaż wcześniej też jeszcze przecież z Pellizzarim razem próbowali ten etap, który wygrał w końcu Pellizzari, no były próby, były próby ze strony kolarzy Red Bull Bora Hansgrohe, żeby tego Pidcocka pokonać, żeby wskoczyć na podium. Nie udało się. Brytyjczyk bronił się naprawdę znakomicie.
E, więc to są ci kolarze ze ścisłej czołówki. No Gall oczywiście w końcówce w trzecim tygodniu tracił też, nie wiem, czy to była choroba, czy to już było po prostu zmęczenie Tour de France, no bo Almeida też w końcówce na, narzekał na jakąś chorobę, a więc te choroby tam krążyły po peletonie. Kilku kolarzy się wycofało z tego powodu, kilku wycofało się też niestety, dwóch przynajmniej z powodu e, tych, tych protestów i kraks spowodowanych tymi protestami. Mm, więc to wszystko miało wpływ na rywalizację. Warto jeszcze podkreślić właśnie tych młodych, że Pellizzari, Riccitello. Słuchajcie, Riccitello nie atakował, on się cieszył tym, że daje radę jechać z, naj, z najmocniejszymi, no ale ta jego konsekwencja doprowadziła do tego, że to on po dwudziestym etapie założył białą koszulkę lidera klasyfikacji młodzieżowej. On wygrał klasyfikację młodzieżową. E, więc to też była z jego strony świetna jazda. No, inni kolarze, Pedersen, znakomity wyścig. Jechał w te ucieczki i przejeżdżał góry po to, żeby wygrać lotną premię. No skoro nie szło na finiszach, skoro królem jednak sprintów był Jasper Philipsen, znakomity, no to w takim razie Pedersen musiał szukać innego sposobu i znalazł inny sposób. Wygrał klasyfikację punktową. Jay Vine, klasyfikacja górska, ale jak on walczył, słuchajcie, nie tylko o tę premię, on był w ucieczkach, walczył o zwycięstwo etapowe, był wtedy, kiedy było trzeba pomóc João Almeidzie, a do tego jeszcze pojechał czasówkę, w której przegrał o niecałą sekundę z Filippo Ganną. No to jest coś niesamowitego. Myślę, że to było największe zaskoczenie, bo no ta ilość pracy, jaką wykonywał, to, to jest jedno, ale to, że on taką czasówkę pojechał płaską jak stół, no to jest naprawdę wielki, wielki wynik i to było spore zaskoczenie. Jeśli chodzi o Polaków, Michał Kwiatkowski aktywny, starał się, no starał się pomagać swoim liderom, e, wniósł swój duży wkład w jedno zwycięstwo etapowe, uciekał, ale no, no nie udało się. Liczyłem bardzo na to, że uda się Michałowi sięgnąć po etap, bo widać było, że kolarze Ineos Grenadiers mieli, mieli wolną rękę, mogli o te etapy walczyć. No, Michał próbował, nie udało się tym razem. Stanisław Aniołkowski, druga dziesiątka na tych sprinterskich finiszach, no to nie jest to oczywiście na co liczyliśmy. Ja myślę, że Staszek też liczył na znacznie więcej. Szkoda, że tego finiszu w Madrycie zabrakło. No ale kończy się jak się kończy. Mam nadzieję, że na kolejnych wyścigach będzie lepiej. Zawsze, zawsze w to bardzo wierzę. Jeszcze oczywiście ekipa Visma Lease a Bike. Tu to, co robił Kelderman, to, co robili inni kolarze, pracując przez cały wyścig na czele peletonu, kontrolując tempo, nie dając odjechać ucieczce, albo dając odjechać ucieczce, kiedy można było, czy doganiając ucieczkę. No, fantastyczna sprawa, jazda ekipy, która od samego początku ustawiła się na to, żeby ten wyścig wygrać i żeby wygrał go Jonas Vingegaard. Oni się nie rozdrabniali, im nic innego ich nie interesowało. Interesowało ich jedno, końcowe zwycięstwo, czerwona koszulka, pokonanie po raz drugi w tym sezonie w wielkim turze U A E Team Emirates. A U A E Team Emirates najechało o wszystko. Siedem etapów, super to brzmi, świetnie, ale wyścigu wygranego nie mają. Oczywiście to iloma kolarzami wygrywali te etapy. No już inna sprawa to jest ten Juan Ayuso, który no, Rozstaje się z tą ekipą, bo nie bardzo potrafi pomagać i widzieliśmy to dokładnie na tym wyścigu. Widzieliśmy to już na, na Giro, ale widzieliśmy to też tutaj. No, jednego dnia pierwszy podjazd odpada, nie, nie ma go do pomocy Almeidzie, drugiego dnia jedzie, wygrywa etap. Kolejny podjazd na następnym etapie odpada, potem znowu jedzie po etap. No, tak nie jeździ kolarz, który ma pomagać swojemu liderowi, który jest współliderem na początku wyścigu, ale było wiadomo bardzo szybko, że to Almeida jest, jest, jest mocniejszy, będzie walczył o wygranie z Jonasem i trzeba mu pomóc. No to byli kolarze, którzy mu pomagali, był tam Grosschartner, był Vine, Soler się starał, ale tak naprawdę tego Ayuso zabrakło. Ja nie twierdzę, że z pomocą drużyny większą Almeida by ten wyścig wygrał, bo myślę, że nie. Myślę, że i tak Jonas był najmocniejszy, ale jednak troszkę tej pomocy kolegów zabrakło. Nie było tak silnej drużyny U A E Team Emirates. No a drużyna, słuchajcie, Lidl Trek, Pedersen wygrywa klasyfikację punktową Giro, Milan wygrywa klasyfikację punktową Tour de France, Pedersen wygrywa klasyfikację punktową Vuelty. Nie było w historii jeszcze drużyny, która by czegoś takiego dokonała. I to też jest coś, co warto podkreślić, bo mówimy o tych zwycięzcach, że tu ci wygrali dwa tury, ci jeden, czy ci trzy, ale no, jeśli drużyna nie ma takiego kolarza na wygrywanie wielkich turów, no to szuka innych celów. I akurat w przypadku Lidl Trek udało się zrealizować plan znakomicie. Potrafili to zrobić w bardzo piękny sposób. Także nie był to, jak powiedziałem, najciekawszy wyścig. Był to wyścig zdominowany niestety przez y, sprawy polityczne. No ta polityka, słuchajcie, sport był zawsze gdzieś tam powiązany z polityką. Politycy zresztą bardzo lubili zawsze y, gdzieś chwalić się sportowymi dokonaniami swoich rodaków. Natomiast yy, wydaje mi się, że zaszło to za daleko. Wydaje mi się, że w D N A kolarstwa jest to, że ono jest blisko ludzi. Że ono jest momentami bezbronne. Ono jakby ma zaufanie do swoich kibiców. A nagle się okazało, że to zaufanie zostało złamane. Że ci kibice byli agresywni, że ci kibice atakowali kolarzy. I to już nie tylko ekipy Israel Premier Tech, wszystkich ekip, bo, bo, bo mówili o tym zawodnicy. Ci kibice w końcu zdemolowali metę w Madrycie, nie pozwolili dokończyć wyścigu, nie pozwolili na dekorację i myślę, że to nie tak powinno wyglądać. Że, że jednak no, musimy znaleźć granice, bo inaczej no to wszystko się nam rozsypie. Ja naprawdę rozumiem, że żyjemy w świecie, w którym tych protestów będzie coraz więcej. No ale jeżeli teraz na przykład doprowadzimy do precedensu, że jedna grupa jest wycofana przez protesty ze, ze strony kibiców, kibiców, no, protestujących, aktywistów, no to wyobrażam sobie, że w prawie każdej ekipie kolarskiej można znaleźć sponsora, któremu jacyś aktywiści coś mogą zarzucić. No i jak wy sobie to wyobrażacie? Że teraz na następnym wyścigu przychodzą aktywiści w innej sprawie i mówią, że teraz tą grupę trzeba wycofać, wycofujemy, teraz tą trzeba wycofać, wycofujemy. No i z czym zostajemy?
Trzeba naprawdę... Smutne to, smutne to, słuchajcie, bo, bo nie widzę dobrego wyjścia. Sytuacja na świecie się nie uspokaja, wręcz się pogarsza. Widzicie to, co się, co się ostatnio dzieje, więc protestów będzie coraz więcej. E, bardzo często słusznych absolutnie protestów. No tylko że wtedy ten sport może nam zginąć. To, co było siłą kolarstwa, może się stać słabością, którą wykorzystają protestujący w różnych sprawach. I myślę, że tego byśmy wszyscy nie chcieli. Myślę, że takiego pomieszania byśmy nie chcieli. Mieliśmy już przecież protesty i na wyścigach kolarskich wcześniej, i na, i na innych sportowych imprezach. No ale jednak, jednak tutaj mam wrażenie, granica została przekroczona. Zostawiam Wam to tak, bo, bo naprawdę niewiele więcej tutaj mądrego można powiedzieć. Trzeba szukać rozwiązań przede wszystkim. Trzeba szukać rozwiązań na sytuację na świecie i trzeba szukać rozwiązań na sytuację podczas imprez kolarskich, bo to też nie ma sensu. Niektórzy się domagali, że my mamy podczas relacji się wypowiadać na ten temat. Słuchajcie, my nie chcemy robić trybuny politycznej ze studia e, imprez sportowych, bo to by dopiero było pomieszanie, gdybyśmy my teraz jeszcze zaczęli być trybunami w jakiejś sprawie. E, Zresztą większość z Was mówi, że chce słuchać o sporcie podczas transmisji sportowych i my w studio przede wszystkim staramy się na tym skupiać, bo to jest nasze zadanie. Ja jako swoją taką misję zawsze pojmowałem promocję kolarstwa. No ale jak promować kolarstwo w takiej sytuacji? Bardzo trudno, bardzo zachęcać kogoś, trudno zachęcać kogoś do uprawiania tego sportu, ale jednak będę Was do tego zachęcał. Będę Was zachęcał do odwiedzania gór, bo tu się naprawdę świetnie wietrzy głowę. Tu na tarasie, na Polanie Szymkówka można wypić kawę. Za wszystkie postawione kawy bardzo Wam dziękuję. Jakbyście chcieli jeszcze mi postawić, to tam link znajdziecie pod filmem. Eee, zaglądajcie na kanał. Będą oczywiście kolejne filmy. Przed nami teraz Mistrzostwa Świata, przed nami jeszcze Lombardia, więc też będzie się sporo działo. Także subskrybujcie, naciskajcie ten dzwoneczek, żebyście mieli wiadomości na bieżąco o nowych materiałach. Ja jeszcze kilka dni powietrzę głowę, później udaję się na Ultra Ducha Sanu, a później wracam już na Mistrzostwa Świata, żeby komentować je ze studia w Warszawie i wtedy się usłyszymy na antenie i no, tradycyjnie mówię Wam do usłyszenia i do zobaczenia.